Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Murawa TV. Pamiętajcie o tym, żeby po obejrzeniu filmiku koniecznie zasubskrybować mój kanał. A teraz zapraszam Was już na odcinek, w którym kolejna dawka transferowych informacji. Zapraszam. Zaczynamy od transferowego hitu z naszych boisk. Sandecja Nowy Sącz poinformowała o testach medycznych ukraińskiego zawodnika Walerija Fedorczuka. 29-letni zawodnik w latach 2010-2016 był związany z Dnipro. W sumie zaliczył dla niego 45 meczów, gola i dwie asysty. W międzyczasie klub ten wypożyczał go do innych zespołów, w tym Karpat Lwów czy Wołynia Łuck. Fedorczuk zagrał m.in. w finale Ligi Europy, rozegranym w Warszawie na Stadionie Narodowym, kiedy Dnipro przegrało z Sewillą 2-3. Istanbul Başakşehir dość nietypowo wystosował specjalne oświadczenie, w którym wyjaśnił, na jakim etapie znajdują się negocjacje między klubem a Ardą Turanem. Działacze tureckiego klubu specjalnie polecieli z delegacją do Barcelony, by spotkać się osobiście z przedstawicielami Katalończyków oraz samym zawodnikiem. Jak przekonuje turecka rewelacja ligi, porozumienie jest już blisko, sam zawodnik chce przenosin, a i Barcelona nie będzie zatrzymywać piłkarza, z którego w tym sezonie nie skorzystała choćby nawet przez minutę. Według Gianluigi Di Marzio wyjaśniła się przyszłość Alexisa Sancheza. Zimą lub latem przejdzie on do Manchesteru City. Jak informuje włoski dziennikarz, porozumienie zostało osiągnięte i Chilijczyk zostanie piłkarzem The Citizens. Jeśli Arsenal zgodzi się na transfer już zimą, wówczas na konto Londyńczyków powędruje 20 milionów funtów, a do piłkarza z kolei 15 milionów za sam podpis. Jeśli jednak konieczne będzie poczekanie do końca umowy z kanonierami, wtedy sam zawodnik dostanie 30 milionów funtów za podpis. Wiadomo, że Sanchez na Etihad Stadium zarobi 13 milionów funtów rocznie. Jak informują brytyjskie media, Lorenzo Pellegrini znalazł się na celowniku angielskich gigantów Chelsea Londyn, Manchester United oraz Manchesteru City. 21-latek jest pewnym punktem wyjściowej jedenastki Romy, w której barwach rozegrał dotychczas 21 spotkań, notując 2 trafienia i 3 asysty. AS Roma musi aktualnie żałować, że poprzedniego lata wpisała w polu z klauzulą odejścia jedynie równowartość 21 milionów funtów. Zawodnik zaczął wzbudzać zainteresowanie ze strony angielskich gigantów, więc prawdopodobnie niebawem opuści Włochy. I to już wszystko w tym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, dać łapkę w górę, a w komentarzach napiszcie, co sądzicie o tych transferach. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!